Zamknięty w czterech ścianach, toczy się wojna. Cisza w głowie, ale w sercu burza ogromna. Lustro mówi patrz, ale unikam wzroku. Ciemność wokół mnie, a ja szukam w niej spokoju. Słyszę głosy, każdy chce mnie złamać. Szeptem kładą wątpliwości, mówią, żebym przestał starać. Demony mówią, nie dasz rady, spójrz na siebie. Ale w głębi wiem, że zgasną, jak znajdę siłę w gniewie. Ciemność w mojej głowie, demony grają w głuchy telefon. Każdy krok to walka, choć pod stopami beton. Nie zatrzyma mnie nic, nawet gdyby świat się palił. To wojna we mnie samym, muszę wyjść na światło z fali.
Bro, I've been fighting shadows, dodging all these mind games. Every step I take is like I'm walking on the knife's blade. Voices in my head trying to pull me to the deep, but I've got dreams bigger than the nights I couldn't sleep. From the block where the cold cuts deeper than pain. Chains in my mind, but I'm breaking every link again. Street whispers trying to tell me what I can't achieve, but I'll make it out the dark, best believe I'll never leave.
Ciemność w mojej głowie, demony grają w głuchy telefon. Każdy krok to walka, choć pod stopami beton. Nie zatrzyma mnie nic, nawet gdyby świat się palił. To wojna we mnie samym, muszę wyjść na światło z fali. Każdy upadek to lekcja, każdy cios mnie wzmacnia. Serca pełne bólu w końcu odnajdą balans. Nie boję się ciemności, to już mój dom, ale wiem, że jest nadzieja, nawet wśród burzowych chmur. Patrzę w górę, tam gdzieś widać światło. To ja przeciwko mnie, choć demonów tysiące na pewno. Nie zgasnę, bo płonę nawet w najgorszej godzinie. To wojna we mnie samym, ale wygram w każdej linii. Ciemność w mojej głowie, demony grają w głuchy telefon. Każdy krok to walka, choć pod stopami beton. Nie zatrzyma mnie nic, nawet gdyby świat się palił. To wojna we mnie samym, muszę wyjść na światło z fali.